In Brittany's case, she was charged with killing a man who she accused of raping her.
Britney oskarżono o zastrzelenie mężczyzny, który miał ją zgwałcić.
I was arrested for murder.
Zostałam aresztowana za morderstwo.
The man was in my home.
Był w moim domu.
She's been raped and beaten by him and almost killed, and now she's been raped and beaten by the system.
Została zgwałcona i pobita. Mogła zginąć. System skrzywdził ją równie mocno. W Alabamie obowiązuje prawo do obrony koniecznej.
Stand your ground is a self-defense law in Alabama.
Mogła je wykorzystać, była we własnym domu.
She had every right. She was in her own home.
Are women able to use the system to defend themselves in the way that men are?
Czy system chroni kobietę równie skutecznie jak mężczyznę?
I did what I thought I had to do because if I wouldn't have, my brother and I would both be dead.
Postąpiłam słusznie. Gdybym tego nie zrobiła, ja i mój brat byśmy nie żyli. Wziąłem winę na siebie, bo inaczej siostra nie odzyskałaby dzieci.
I thought if I don't take the blame, she's never gonna get her kids back.
Przywitaj się. Nie powinna była trafić do więzienia.
She never should have been took to jail. I taught her to fight, fight back with everything you've got.
Nauczyłam ją walczyć wszelkimi możliwymi sposobami i tak zrobiła.
And she did.
Kocham cię.
I love you.
Chcę odzyskać dzieci.
I want to get my children back. I want them to know that mommy's not a murderer, that mommy defended herself, and that you should always defend yourself.
Muszą wiedzieć, że ich mama nie jest zabójczynią, że się broniła, bo każdy ma prawo się bronić. Prawo nie może chronić tylko mężczyzn. Kropka.